Milena Rostkowska - Galant, witam Państwa serdecznie. Nad Polską dzisiaj chmury, ale jutro możemy liczyć na rozpogodzenia. Ewidentnie widać przerwę między tymi frontami. Kiedy ten do nas dotrze? Za moment sprawdzimy, bo wraz z nim przyniesie, przyjdzie do nas zmiana w pogodzie. No ale po kolei. Najpierw to, co najbliższa noc, a ta na południu pogodna, niemal bezchmurna. Mgły niewykluczone w rejonie Zakopanego. Natomiast w północnej połowie Polski spodziewamy się opadów deszczu bądź mrzawki, a temperatura od minus jednego stopnia w Zielonej Górze do pięciu stopni w Gdańsku. Wiatr południowy i południowo-zachodni słaby i umiarkowany. A tak jutro nad Polską będą wędrowały chmury chwilami. Będzie ich nieco więcej na północnym zachodzie i na zachodzie, ale co ważne, nigdzie nie powinno z nich padać. Pomorze, Kujawy, Wielkopolska. Tu poranek pogodny w ciągu dnia na północy i zachodzie regionu chmur nieco więcej, ale tak jak wspominałam wcześniej, bez opadów. Temperatura do dziewięciu stopni, a wiatr umiarkowany. W północno-wschodniej części kraju także umiarkowany wiatr, więcej chmur na Suwalszczyźnie i na Warmii, poza tym słonecznie i ciepło do dziesięciu stopni, ale jeszcze wyższa temperatura na południowym wschodzie, gdzie termometry wskażą nawet czternaście stopni. To w Krakowie i w Rzeszowie. W tym regionie piękna, słoneczna pogoda, a wiatr słaby i umiarkowany. Na południowym zachodzie także słonecznie i ciepło do czternastu stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Co dalej? Piątek w centrum i na zachodzie przyniesie deszcz, a w sobotę opady deszczu ze śniegiem w centrum i na północnym wschodzie. Temperatura od dwóch do pięciu, sześciu stopni. W niedzielę od jednego do pięciu stopni centralna i południowa Polska z opadami deszczu ze śniegiem. W poniedziałek na wschodzie deszcz ze śniegiem i tu najchłodniej około zera, natomiast we wtorek od zera do czterech stopni na wschodzie chmury, na zachodzie pogodne niebo, bez opadów. Do zobaczenia.